Tak się złożyło, nie da się tego ukryć, mimo że rozstawienie do pucharów gdzieś było po pierwszej części rundy zasadniczej. Tak tabela pokazała, że na 5 kolejek przed końcem nic w czubie się nie zmieniło, oprócz delikatnych roszad między tymi samymi drużynami. No więc to pokazuje, że te drużyny na dany moment prezentują najwyższy poziom, są najwyżej w tabeli i wszystkie są w Krakowie, więc zwiastuje to niesamowicie dobry turniej pod względem sportowym, emocji również pewnie nie zabraknie. Więc już pomalutku nie możemy się doczekać, żeby w tej wypełnionej po brzegi, mam nadzieję, TAURON Arenie od jutra zaczął się naprawdę wspaniały turniej. Delikatny, myślę 1% czy 2% po stronie lidera tabeli aktualnego, który już troszeczkę czeka na ten puchar. Mieli czas, żeby dobrze potrenować, są wypoczęci, w dobrej formie. Wiem tutaj z bardzo dobrego źródła, także może gdzieś mają 1% więcej niż pozostałe ekipy. A tak bardziej na poważnie to myślę, że 25% dla każdej z ekip. Każda ma w swoich szeregach zawodników, którzy wiedzą, jak wygrywać, wiedzą, jak się gra takie turnieje i każdy może tutaj zwyciężyć. Naprawdę dyspozycja dnia, forma w danym weekendzie powiedzmy i wszystko się tutaj może wydarzyć.
Szczególnie tutaj w TAURON Arenie, podczas tych meczów reprezentacji, na przykład podczas memoriału Wagnera ta hala się wypełniała, ale podczas rzeczywiście rozgrywek klubowych nie było takiej liczby kibiców. Będzie to wspaniałe wydarzenie, będzie to święto siatkówki dla całej polskiej ligowej siatkówki. I mam nadzieję, że ludzie, którzy przyjdą, ale również my, drużyny rywalizujące w tym turnieju, stworzymy najlepszą możliwą atmosferę i ten turniej będzie zapamiętany na długo. Tabela pokazuje, że są tutaj cztery najmocniejsze w tej chwili zespoły ligi, choć oczywiście na koniec sezonu ligowego również będzie weryfikacja tego stwierdzenia. Natomiast na tą chwilę myślę, że naprawdę wszystkie drużyny mają argumenty po to, aby wznieść w niedzielę ten puchar. Wszystkie cztery drużyny mają ambicje i w pełni zasłużyły na to, aby awansować do tego turnieju. Patrząc na postawę w lidze w pierwszej części sezonu, również na mecze tej fazy pucharowej Pucharu Polski. Także wszyscy są gotowi, wszyscy trenowali ciężko, aby tu się znaleźć, pracowali na to i niech wygra najlepszy. Myślę, że w tym roku bardzo ciężko jest wyłonić faworyta. Oczywiście możemy bawić się w powiedzenie, że to Asseco Resovia jest w tej chwili liderem Plus Ligi, albo że drużyna z Zawiercia była liderem Plus Ligi, kiedy ta drabinka do pucharu była rozpisywana, albo że Jastrzębski Węgiel zdobył jedyne w tym roku trofeum. Ale ja bym się tak bardzo tym nie przejmował. Wszystko zweryfikuje boisko, dyspozycja dnia i postawa poszczególnych drużyn, także mam nadzieję, że będą to mecze na bardzo wysokim sportowym poziomie i wygra po prostu najlepsza z drużyn.